Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wskaż zestaw, który zawiera izotopy tego samego pierwiastka. I gdy mamy te same pierwiastki, to one mają tą samą liczbę atomową, czyli tą samą liczbę protonów i elektronów, a mogą się różnić liczbą masową, czy liczbą nukleonów. To znaczy, że te same liczby muszą być tymi samymi liczbami, które są na dole. Tu są te same, czyli mamy tą samą liczbę protonów i elektronów. Tu mamy różne liczby masowe, czyli różną liczbę nukleonów, czyli różną liczbę neutronów. Tu mamy dwadzieścia cztery odjąć dwanaście. To będzie dwanaście, a tu mamy dwadzieścia pięć odjąć dwanaście, to są trzynaście neutronów. To znaczy, że to są izotopy tego samego pierwiastka. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.